A więc przechodzimy do y, Garmisch-Partenkirchen. Pierwszy Łukasz. Nocny konkurs wiatr pod narty, półtora metra na sekundę. Aj, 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 misklik. Ratzo. Spóźnione wybicie. Przeciętny skok sto dwanaście metrów. Łukasz, przepraszam, ale to był misklik niestety. Myślę, że wybaczysz, ale to są tylko kwalifikacje. Maciuś skacze ładnie daleko i obejmuje prowadzenie i rekord skoczni sto dwadzieścia i pół metra. Filek. Zobaczymy, jak skoczy Filek. Też dobre wybicie, ale to będzie chyba słabszy skok. Tak, ale minimalnie sto dziewiętnaście metrów drugie miejsce. Bambuko zero. sto dwadzieścia dwa i pół metra potrzebuje, żeby wyprzedzić. Oj, ale szarpnął na progu i wywalczył ile się dało. Krótki skok, ale to są tylko kwalifikacje. W konkursie mam nadzieję, że będzie lepiej. Krwawy teraz. Dobre wybicie. I dobry skok. sto dwadzieścia jeden metrów, nowy rekord skoczni obejmuje prowadzenie. Filipok sto dwadzieścia cztery i pół metra potrzebuje, żeby wyprzedzić Krwawego. Za wcześne odbicie. Ale doleciał do punktu konstrukcyjnego, chyba nie wiem. Nie wiem nawet, na którym miejscu jest punkt konstrukcyjny, bo taka dziwna ta skocznia jest. Teraz Karola. Zobaczymy, jak to jest y, liderka jak na razie turnieju czterech skoczni. Przeciętny skok. Szóste miejsce. Kasztan. Stracił koszulkę lidera na rzecz PitersaNa. Też za wcześnie i to będzie krótki skok. I jest na miejscu szóstym, sto siedem i pół metra wyprzedza Karolę. I został tylko jeden, PitersaN. Przejął koszulkę lidera po Kasztanie. Ale PitersaN też agresywnie i to się skutkuje krótkim skokiem sto dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt siedem metrów tylko. A więc tak się prezentuje czołowa trójka w kwalifikacji. Krwawy, krwawy pierwszy, Maciuś drugi, Filek trzeci. Jakie będą pary? W pierwszej parze Kasztan z, Rat, z Ratzo, w drugiej Karola z Filipoksem, w trzeciej Bambuko zero z Filkiem, w czwartej PitersaN z Maciusiem i w ostatniej Krwawy z Łukaszem. Zaczyna to wszystko Kasztan.
Kasztan i to jest nawet dobre rozpoczęcie. sto dwanaście metrów pierwsze miejsce jak na razie, bo tylko jeden skakał i sto czternaście do pobicia ma Ratso. Chyba było dobre wybicie i to jest dobry skok. To jest dobry skok. sto dwadzieścia, sto dziewiętnaście i pół metra i wygrywa tą yy, w parze. Teraz Karola kontra Filipox. Zobaczymy, jak Karola skoczy. Karola. Dobry skok. Poza punkt konstrukcyjny sto siedemnaście metrów. sto dziewiętnaście i pół musi skoczyć Filipox, żeby wyprzedzić Karolę. Zobaczymy, czy ta, zobaczymy, czy ta sztuka ja, się Filipoxowi powiedzie. Ale chyba przegra z Karolą. Chyba tak. Jest na miejscu trzecim i Karola wygrywa to. Karola na miejscu drugim. Bambuko kontra Filek. Ciekawa para. Bambuko dobrze skaka, ale coś problemy w powietrzu i to jest krótki skok. dziewięćdziesiąt dziewięć metrów, piąte miejsce. dziewięćdziesiąt osiem i pół potrzebuje tylko Filek, żeby wyprzedzić Bambuko. I to jest sporo dłuższy skok, ale nie miał takich problemów jak Bambuko. sto trzynaście i pół metra, czwarte miejsce. PitersaN kontra Maciuś. PitersaN zaczyna, nie powiodło mu się w kwalifikacjach. I w konkursie też nie jest jakoś nadzwyczajnie. sto dziesięć i pół metra i łatwe w miarę zadanie ma Maciuś, żeby, żeby pobić w parze Petersana. Spóźnione lekko wybicie i będzie leciał. I, wy, i wygrał tą klasyfikację w parze i jest na miejscu drugim, wyprzedza Karolę. PitersaN na miejscu siódmym. Łukasz, ostatnia para. Łukasz kontra Krwawy. Zobaczymy. Ma wiatr ponad jeden i siedem metrów na sekundę pod narty. Czy to wykorzysta? Jakoś tak wykorzystał podpunkt konstrukcyjny. sto piętnaście metrów, szóste miejsce. sto piętnaście musi już skoczyć Krwawy, żeby wyprzedzić Łukasza. I Krwawy to jest dobry skok. Będzie w czołowej, będzie na pierwszym miejscu jest Krwawy. O jedną dziesiątą wyprzedził Ratso, Maciuś trzeci i Karola jest na miejscu czwartym, Filipox piąty, <clears throat> szósty Filek, siódmy Łukasz, ósmy Kasztan, dziewiąty PitersaN i dziesiąty Bambuko. Przechodzimy do pierwszej, do drugiej serii konkursu w Garmisch-Partenkirchen. Bambuko.
Lepszy skok, o wiele lepszy, ale i tak to chyba nie nadrobi tylu, bo miał bardzo dużą przewagę. PitersaN też, bo to bardzo dalekie, odległe miejsce. Też spóźnione wybicie i, i pociągnął ile się dało. sto piętnaście i pół metra pierwsze miejsce jak na razie. Kasztan do pobicia sto piętnaście metrów. Za bardzo chyba pasywnie powiesił z progu i chyba nie wyprzedzi PiterSana. A jednak wyprzedził. O dwie, o jedną dziesiątą wyprzedził PiterSana. Łukasz. Pechowiec z kwalifikacji, ale już się obudził. I to będzie ładny skok, i to będzie daleki skok. Pod, pod rekord skoczni. sto dwadzieścia jeden metrów. Filek. Szósty po pierwszej serii. Zanosi się na daleki skok. I to jest daleki skok. I to jest nowy rekord skoczni. sto dwadzieścia cztery metry, nowy rekord skoczni Filka. Filipox sto dwadzieścia pięć i pół metra musi skoczyć daleko, ale, do, ale wykonalne. Chyba że będzie słabe wybicie, to chyba było takie przeciętne wybicie. sto osiemnaście i pół trzecie miejsce. Karola. Zobaczymy, jak ona się spisze. I niestety słabszy skok. Niestety. Czwarte dopiero miejsce. sto dwadzieścia dwa i pół metra Maciuś. Spóźnione wybicie. Maciuś sypie swoją szansę na y, bycie y, na podium. Niestety spóźnione wybicie było. Razzo. Też będzie krótki skok. Co się dzieje? Razzo nie będzie na podium chyba. Piąte miejsce dopiero. Krwawy. Zobaczymy, jak Krwawy skoczy. Lepsze wybicie. Ale też krótszy skok. Nie będzie i czy będzie na podium? Jest na drugim miejscu. Wygrywa to Filek. Krwawy drugi, Łukasz trzeci, Filipox czwarty, Karola piąta, szósty Grazzo, siódmy Kasztan, PitersaN ósmy, Bambuko dziewiąty i dziesiąty Maciuś. Niestety Maciuś zepsuł skok z drugiej serii. Totalnie jak Bambuko zepsuł w pierwszej, to Maciuś zepsuł w drugiej. I, i tak się prezentuje klasyfikacja generalna. Nadal jest na miejscu pierwszym PitersaN, na drugim Kasztan, na trzecim Karola. Skoczył na miejsce czwarte Krwawy. Filek przesunął się na piąte, na piąte miejsce. Filipox szósty, siódmy Bambuko, ósmy Razzo, Maciuś dziewiąty i Łukasz dziesiąty.
Jeżeli taki film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, być na bieżąco. No i co? Ja się z wami żegnam i trzymajcie się, cześć. A jeszcze y, przed y, kolejnymi zawodami w Innsbrucku i Bischofshofen y, powiem wam, jak wygląda klasyfikacja turnieju czterech skoczni, więc trzymajcie się, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!